Cześć, tu Young Stodoła i to jest kolejny odcinek. Wiem, że dawno odcinków nie było, ale to będzie odcinek powrotu na mój kanał. No, ale teraz najważniejsze jest to, że kuźwa jadę se, o tak, proszę państwa, tutaj, Boże, piękny zachód słońca, tam kopalnia dupy, wiem, że nic nie widać. A może wam pokażę moją kopalnię dupy. Patrz tam na to. Kopalnię dupy, widzicie? Tam jest. No. Dobra, no to sobie pojedźmy dalej. Kurwa, no jedziemy, no. A, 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 nie! Ale trzęsie! O kurde! Takiego czegoś to ja nigdy nie widziałem. Żeby tak trzęsło aparatem. Czyli telefonem. Patrz to. A, że tu coś będzie. Głupiego. Niezrozumiałego. Wiem, że nie mogę przyjechać. Ale niestety muszę tu siedzieć całe wakacje. Całe. A nie, nie całe. Nie, miesiąc. Dobra. Tak nie całe. Niedługo przyjadę. Może, może w poniedziałek. Dobra. Kurwa, co to jest? Piękny zachód słońca. Tam dziki mieszkają, polecam. Tutaj mamy snopki. Ała, to mnie kuje. O, o, o! O, tu są ziemniaczki, proszę państwa. A tam mieszka pojebana sąsiadka. O. Tam. O, tam, tam, tam. No. No, więc tak. O fuck. Ona kurwa tam jest. O ja pierdolę. O ja pierdolę, ona tam jest.
O kurwa. O kurwa. Spierdalamy. Kurwa. Spierdalamy. Ja pierdolę. Ona tam jest, kurwa. Nie, nie. Jezu, ja muszę uciekać. Bo ona mi jeszcze coś zrobi. Kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Jak tak jeszcze... No czemu nic? Nie wiem. Nie wiem, kurwa. Jak można tak trząść? What the fuck is gone? Fuck is gone? To jest... Co? Dobra, jedziemy z tym koksem, dobra. Cześć i papa.